Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w karierze kogo? Kamyka, czyli mnie. Tymi słowami kiedyś narodziła się legendarna seria Kariera Kamyka. Ponad 70 odcinków, różne kluby, zaczynając od Termaliki, przez coraz to lepsze i dążąc do bycia najlepszym w środku pola. I tak będzie tym razem najlepszy z najlepszych, środkowy pomocnik ofensywny Adrian Kamiński. Co prawda 10 lat odmłodzony, co prawda nie jest to 94, tylko 2004 rok, ale nadal wysoki, chcący podawać najlepiej na świecie, chcący dojść do najlepszych klubów na świecie, a zakończyć swoją karierę na Santiago Bernabeu. Rozpoczynając gdzie? Blisko, blisko miejsca swojego urodzenia, Gorzów Wielkopolski, do Szczecina, do Poznania bardzo blisko, ale na który klub się zdecyduje? To pewnie Państwo widzą już po tytule, po miniaturce, ale tak, będzie to Pogoń Szczecin. Po prostu Kamyk lubi tą morską bryzę ze Szczecina, uwielbia ją. No a wiecie, takie małe miasto pod Warszawą, Poznań, na pewno nie byłoby ciekawe do zamieszkania, więc Pogoń Szczecin, te barwy, portowcy, to jest miejsce, gdzie chciałby się osiedlić na początku swojej fenomenalnej kariery. Lekkie tutaj, lekka brudka, lekkie buty też przydadzą mu się do tego, żeby podawać świetnie piłkę i strzelać z daleka na bramkę swoich rywali. Bardzo ważną rzeczą jest oczywiście cieszynka, bo myślę, że będziemy często ją oglądali. To, jak skrojony jest ten młody gracz, to będą pewnie fenomenalne strzały z daleka, cudowne ciasteczka do napastników Pogoni. No, wszyscy oczekują, że będzie to fenomen, no i będzie to talent na miarę Piotra Zielińskiego. A co do powiedzenia ma na ten temat trener Pogoni? Ja go widziałem właśnie, jak grał w młodzieżówkach tutaj w Gorzowie. No i teraz przyszedł do nas, problem tylko jest z wagą jego, a na pewno nie pomoże, że wynajęliśmy mu kawalerkę tu na Gumieńcach koło McDonalda 24 godziny, więc mam nadzieję, że tylko masa mu spadnie, a tak to może być z niego dobry chłopak. Po takich słowach trenera nic, tylko brać się do roboty, a pierwsze co trzeba zrobić, to rozłożyć statystyki. Kim chce być Kamyk, jak chce grać, chce grać dobrze dla drużyny, chce podawać, chce obsługiwać kolegów niczym pani na pewnej ulicy pod pewną latarnią, ale tutaj tylko jeżeli chodzi o dobry vibe, o dobre podanie, o najlepszy na świecie pas. W to będzie szedł i tak też rozpoczął pierwsze treningi w Pogoni Szczecin. A kto może pomóc trenować Kamykowi? Tylko Kamil Grosicki. No najwyższa, największa gwiazda, może nie najwyższa, ale zdecydowanie największa gwiazda Pogoni Szczecin aktualnie. No liznął Premier League ten zawodnik, więc też tam, może w tym kierunku kiedyś pójdzie Kamyk. Nie wygląda to z najlepiej Na razie w wykonaniu tych dwóch zawodników widać jeszcze brak zgrania, jednak różnica wieku jest tutaj znacząca. Grosicki jakby dobrze zabalował, mógłby zostać Kamyka no ojcem, może też wujkiem, nie wiadomo, ale tutaj widać, że powoli, powoli zaczynają łapać tą siłę, no bo tutaj Kamyk jednak wie, że w meczu będzie czasem taka sytuacja, że trzeba będzie zagrać do lewej strony. Na razie pierwszy trening na B, ale nie od razu wszystko zbudowano, bo drugi trening już perfekcyjnie zaliczony. Trener jest zadowolony. Trzeci trening też już pod koniec widać było ten luz, który mają ci najlepsi zawodnicy. No i pierwsze cechy oraz też pierwszy mecz sparingowy w 55 minucie Kamyk wchodzi na boisko i to za kogo? Za Kamila Grosickiego. Trybuny skandują Kamyk, Kamyk i to on pojawia się na boisku. 35 numer. No zobaczymy, czy przy tylu bramkach będzie brał udział w sezonie. Chciałby sięgnąć po 35 asyst lub bramek, ale to jeszcze daleko przed nim. Trener postawił mu jasne zadanie, żeby strzelił chociaż bramkę. 56 minuta. Kamyk na skrzydle wszedł za Kamila Grosickiego. Ciekawa zmiana trenera, ale już przejmuje piłkę, pędzi na bramkę. Czy to jest pierwszy kontakt z piłką i tu już będzie bramka? Zobaczmy, Kamyk sam na sam strzał i obok bramki. Co tu się stało? Nie może uwierzyć Kamyk. Nie może uwierzyć. Pierwsza sytuacja, jaką miał w swojej karierze. Trener też załamany, już chce go sprzedać. Prawdopodobnie poszedł SMS, że na Transfermarkt już jego cena spadła o około 100 tysięcy euro, a był warty tylko 50. Proszę Państwa, kolejna akcja od razu, gdy Kamyk pojawił się na boisku i zobaczmy, jest bramka 1-0 dla Pogoni. No, mogło być to ciut wcześniej, 3 minuty wcześniej prawdopodobnie by ta bramka mogła wpaść, a tak Zahović strzela na 1-0. Chwilę po tej nieudanej akcji Kamyka, ale świetne tutaj zagranie Pogoń Szczecin, piękne jeszcze to podanie. Mamy 1-0. Prowadzenie w pierwszym meczu przedsezonowym. Jest deszczowo, no nie jest dobra pogoda do gry, tak, jeszcze godzina 12, ale trener jest zadowolony. No, wie, że zrobił dobrą zmianę, że ten Kamyk dał taką trochę motywację do przodu. Kolejne zmiany pojawiają się, bo to jest oczywiście sparring. No i tutaj trener chce przetestować wszystkich zawodników. Regensburg przegrywa 1-0, 70 minuta. Kamyk znowu dostaje piłkę na skrzydle, co teraz zrobi? Piękny ball roll, no i uruchomił swojego kolegę z zespołu, zbiega do środka, czy tu się coś wydarzy? Podanie, wszyscy się minęli z piłką, ale jeszcze może Kamyk tutaj dostaje piłkę, szuka tego miejsca, będzie próbował podawać, Kamyk zbiega do końcowej linii, ale tam dobrze wyczyściła to obrona przeciwników. Kolejna akcja, 82 minuta, Kamyk pociągany za koszulkę, biegnie, no i teraz widzi to podanie, posłał prostopadłą piłkę, trochę wyrzucił kolegę do boku boiska, ale nic się jeszcze nie stało. Zobaczmy, Kamyk w środku czeka na to podanie, ale czy dostanie tą piłkę? Dostał.
Nie za bardzo wie, co z nią zrobić. Drybluje, drybluje, podanie do kolegi zespołu, no i może teraz strzał, ale broni bramkarz, była szansa na pierwszą asystę. No, trener już widzi, że jest potencjał w tym młodym gorzowskim zawodniku. No a teraz kolejna akcja, podanie do Kamyka, wyprzedza obronę, prawa noga i obok bramki, Jezus Maria, co tutaj się dzieje? Co się dzieje w tym meczu? Dlaczego Kamyk jeszcze nie asystował ani nie strzelił? Tego nie wie nikt. Tak czy inaczej, Pogoń Szczecin w swoim pierwszym przedsezonowym spotkaniu w turnieju o nic nie warty puchar wygrywa 1-0. Kamiński już dostaje swoje pierwsze przytulasy, swoje pierwsze piątasy, no i też pierwsze wskazówki od kolegi z zespołu. No, sam nie wierzy, jak to nie wpadło. Pozdrawia kibiców ten młody, perspektywiczny zawodnik. 7-4 to jest ocena, 7 podań w tym meczu, 38 minut, tyle dostał od trenera, ale myślę, że po takim spotkaniu to nic innego, tylko czas przejść do drugiego spotkania, bo tak też zakończyło się te poprzednie spotkania, a on już myśli o drugim i o dziwo, tutaj kolega z zespołu przekazał mu statuetkę za najlepszego zawodnika meczu, no bo Kamyk jej nie dostał, Kamyk może sobie tylko podtrzymać, ale chce poczuć, jak to jest być najlepszym zawodnikiem i teraz właśnie trzyma to bardzo dobrze i od razu myślami przeszedł do drugiego meczu, 6. minuta, mamy ten turniej, tam jest faza grupowa i przejmuje piłkę, zobaczmy, Kamyk świetnie chciał obsłużyć kolegę, ale tym razem mu to nie wyszło, jednak w głowie ma to trofeum. To trofeum, które miał jego kolega za poprzedni mecz, za ten man of the match poprzedniego meczu. No i teraz Kamyk chciałby nim zostać. Zobaczmy, drybluje przed polem karnym. Podanie, świetnie tutaj się wymieniają. Kamyk chciałby przejąć tą piłkę, ale to kolega z zespołu strzelił. No i tym razem nie trafił w bramkę, co prawda w bramkę trafił, ale tam czujnie na bramce bramkarz, no bo kto inny. Dośrodkowanie, Kamyk z główki prosto w bramkarza, ależ dobra główka w jego wykonaniu, jeszcze dostaje piłkę, Kamyk strzela, ale tym razem piłka zablokowana, ależ emocje w tym sparingu, a co dopiero będzie w lidze? Kamyk po raz kolejny drybluje, szuka miejsca do oddaje strzału, a może to podanie, świetny pas i znowu jak psują ci zawodnicy. Kamyk w tym momencie myśli o transferze prawdopodobnie do Wigry Suwałki, no bo gdzie mu będzie lepiej, kiedy to nie trafia nikt, a teraz potężna bomba z daleka, ale też ta piłka nie znalazła drogi do bramki. Po raz kolejny, drugi raz próbował Kamyk zza pola karnego, ale nic z tego. Koledzy nie strzelają, Kamyk nie strzela, wszystko się zablokowało, a to dopiero 25. minuta tego sparingu. No i zobaczmy, Kamyk teraz świetnie podania, tutaj niczym Barcelona, ale znowu po raz kolejny w bramkarze, jakby miał przyciąganie, jakby chciał tą piłkę Wziąć do siebie do domu. No i teraz Kamyk po raz kolejny za pola karnego, ale ten bramkarz dzisiaj jest nie do przejścia. Kim jest ten zawodnik? Kim jest ten bramkarz? Chciałbym poznać jego nazwisko i jego żonę, ale nie chciałbym poznać żony kolegi, który chciał zakończyć naszą karierę już w drugim meczu. Widzi, że jesteśmy zawodnikiem, który się rozwija, który niszczy obronę przeciwników i proszę bardzo, wjazd w Achillesa. No na szczęście nic się nie stało, przybiegł masażysta, przybiegła i masażystka, też sprawdzić, czy nic się nie wydarzyło, na szczęście nic. No i teraz Kamyk kolejne podanie, strzał, ale znowu broni bramkarz. Co jeszcze musi zrobić Kamyk? Jak dobrze podać, żeby w końcu ta piłka wpadła do bramki? Trener się zastanawia, koledzy się zastanawiają, kibice na trybunach też się zastanawiają, ale nie zastanawiała się drużyna przeciwna, która strzeliła bramkę na 1-0. Tyle akcji, tyle no bicia głową w mur, trzeba to tak powiedzieć. Było to bicie głową w mur. Tyle strzałów, a to przeciwnicy wychodzą na prowadzenie i Pogoń będzie musiała gonić. 1-0 po fatalnym wybiciu jednego z obrońców Pogoni. No i niestety na przerwę Ingolstadt wygrywa 1-0. Kamyk nie dowierza, mówi: ej ziomuś, jak ty nie strzeliłeś? Stary, nie wiem, nie wiem, nie pytaj mnie, bo nie wiem. No ale weź strzel następnym razem. Dobra, postaram się strzelić. No i tak wyglądała rozmowa tych dwóch zawodników. Match rating 8,8. Na razie Kamyk wyrasta na zawodnika meczu. Jednak pozazdrościł tej statuetki. No ale może teraz zobaczmy strzał i gol. 56 minuta, kiedy tu Kamyk nie brał udziału w tej akcji. No to zespół wziął i sobie po prostu strzelił. Niesamowite. Kamyk cieszy się zespołem, ale ma trochę pretensji do kolegów, bo miasto Szczecin chciałoby zasponsorować lepsze mieszkanie dla Kamyka, żeby nie było tak blisko McDonalda, ale musi przynajmniej asystować lub strzelić bramkę, a tutaj na razie koledzy wszystko robią sami. No i ten strzał z lewej nogi, tym razem bramkarz nie sięgnął, nie był taki długi i jest wyrównanie. 60. minuta, tutaj zamieszanie, jeszcze tutaj przejmują portowcy, zagranie do boku, no i co teraz? Kamyk dostaje piłkę, czy będzie strzał, ale znowu zablokowany. Nie ma szczęścia ten chłopak, nie ma szczęścia ten chłopak, żeby się pokazać, bo zapamiętujemy tylko tych, którzy strzelają te bramki, albo chociaż cudownie asystują. Teraz kolejna sytuacja, no i może tym razem Kamyk dostaje piłkę, ma to na prawej nodze, Kamyk! I znowu bramkarz. Czy to jest Manuel Neuer? Czy to jest Wojciech Szczęsny? Kto to kuźwa jest, że on tak to broni? 74. minuta. Teraz Kamyk przyjmuje w środku pola i to może być świetna kontra. Już wybiega do przodu, co prawda nie ma już sił, ale jest zagranie do boku. Kamyk schodzi do pola karnego, podbiega do niego obrońca, szarpie za koszulkę, ale to jest podanie. Dlaczego odwraca się tyłem? Strzał I gol! Jest w końcu asysta Kamyka. 2-1. Pogoń wychodzi na prowadzenie. No ale Kostosz, powiem szczerze, myślałem, że chce mnie załatwić, że odwróci się od bramki i nie strzeli, nie dam nam asysty, ale dał nam asystę, zaliczył nam to. Jesteśmy mu za to wdzięczni, chociaż zobaczmy, Kamyk, zejście do środka, podanie, no i teraz ten obrót i strzał tyłem do bramki. Bramkarz chyba bardziej zaskoczony niż tymi strzałami przodem do bramki. Prowadzenie jest 2-1 w drugim meczu grupowym naszego pucharu o sparingów tak naprawdę. I teraz Kamyk rozochocił się, teraz fake shot, zejście na prawą nogę, szuka, szuka tego driblingu, strzał i po raz kolejny bramkarz nie dał się zaskoczyć. 84 minuta. Kamyk dostanie chyba od trenera 90 minut. Chcę go zobaczyć w pełnej krasie, czy jednak ta waga mu nie przeszkadza. No i po raz kolejny broni bramkarz, no naprawdę w wielkiej formie bramkarz przeciwników, ale nie ma się co dziwić, może jeszcze nie zdążył pójść z Kamykiem do McDonalda, który przejął po raz kolejny piłkę i ostatnia akcja w tym meczu, świetne wypuszczenie kolegi z zespołu. A co to za faul? Chyba czerwona, a tu sędzia widać oszczędził. Jednak jest to sparring, oszczędził, chociaż moim zdaniem ewidentna czerwona, pociągnięcie Poulsena za koszulkę. No i zobaczmy, tutaj ciągnął, ciągnął za koszulkę, no i był ostatnim obrońcą, powinien dostać czerwoną kartkę. Ale to będzie historia. Ten mecz też będzie historią. Mam nadzieję, że historia Kamyka w Pogoni Szczecin będzie dla Was czymś ciekawym. Mam nadzieję, że widzowie już nie mogą się doczekać kolejnego odcinka, bo Kamyk znowu próbował z daleka. 2-1. Sparring numer 2 wygrany. Awans z grupy pewny i walka w półfinałach, a może i w finałach już w następnym odcinku. Adriana Kamińskiego, pseudonim Kamyk, 35 numer w Pogoni Szczecin, zadowolony. Jeżeli jesteście kibicami Kamyka, napiszcie to w komentarzu pod tym filmem z sparingów. Napiszcie też, jak chcielibyście oglądać jego karierę, czy chcielibyście, żebyśmy z kamerą poszli wśród treningów, wśród zawodników, zrobili więcej wywiadów. Na to wszystko nasza realizacja Kamyk TV Studio czeka. No a tutaj mamy podsumowanie tych spotkań pierwszych, mamy też widok z szatni, no Kamyk zadowolony. Co prawda, trener nie spełnił jednego zadania od trenera, ale to nieistotne, ważne, że dwa spełnił. I tutaj tańce, hulańce i swawole w szatni Pogoni. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Kamyk już zostawił łapkę w górę. Wy też zostawcie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się do drugiego odcinka. Cześć!